Dzień dobry, witam się dzisiaj z Wami bardzo serdecznie i zapraszam Was na przepis na szybką sałatkę ze szpinaku. Co będziemy potrzebować? Oczywiście liście świeżego szpinaku umyte, 2 jajka ugotowane na twardo, pół papryki czerwonej, pół dużego pomidora lub jeden mniejszy, 4 łyżki oliwy, 2 łyżeczki musztardy delikatesowej, 2 łyżeczki miodu płynnego, 2 łyżki soku z cytryny oraz 2 łyżki słoneczniku. Zaczynamy od podprażenia słonecznika na suchej patelni, żeby nam się ładnie zarumienił, aczkolwiek nie przypalił, dlatego musimy pilnować. Paprykę kroimy na 3 części, a następnie w takie dość cienkie plasterki. Pomidora kroimy na ósemkę, czyli w takie większe kawałki. Jajka kroimy na ćwiartki. Przygotowujemy sos z oliwy, miodu, soku z cytryny oraz musztardy. Wszystko razem łączymy. Dokładamy wszystko najlepiej do oliwy, sok z cytryny, miód oraz musztarda. A następnie wszystko dobrze mieszamy. Na dużym półmisku wykładamy nasz szpinak. Na szpinak dajemy paprykę. Na paprykę wykładamy kawałki pomidora. Następnie kawałki jajka. Całość posypujemy uprażonym słonecznikiem.
A następnie całość polewamy naszym przygotowanym sosem. I nasza sałatka gotowa.